Siemaneczko, witam was już w drugim odcinku kariery Realem Madryt. Czytałem komentarze pod poprzednim odcinkiem i zdecydowałem się, że pierwszym transferem będzie powrót króla. To będzie powrót tylko na jeden sezon, będzie to powrót Cristiano Ronaldo. No i co? No i mam nadzieję, że pomoże coś ugrać w tym sezonie. Także zobaczmy, za ile takiego Cristiano Ronaldo chcą za ile są go w stanie puścić. Pamiętajmy, że daliśmy im Fede Valverde, czyli całkiem mocne nazwisko. Za darmo im daliśmy go, także może jakaś zniżka na pana Cristiano, 63 miliony, ile? 77 milionów to nie jest duża kasa, ale ja bym chciał 70, zejdźmy do 70 milionów. Jak najbardziej. Oczywiście kubeczek Realu Madryt jest. 71 900. 71 i jesteśmy dogadani. Git. Pięknie. Dobrze, to teraz sprawa kontraktu. Wiadomo, Cristiano Ronaldo będzie zarabiał dużo. Ale nie możemy sobie pozwolić na nie wiadomo jaką pensję. Rola w zespole. No, nie oszukujmy się, będzie on kluczowym zawodnikiem w tym sezonie. 5 lat mu dajmy, ale na pewno tyle się nie zgodzi. Na 2 lata chcę, czyli na 3 uda nam się skontrofertować. No, Ronaldo wyszedł jako król i wraca, kiedy klub ma po prostu problemy finansowe, problemy z kadrą. Dajmy mu 200 tysięcy i pół miliona, nie wiem, na ubezpieczenie do samochodu. Cristiano Ronaldo się nie zgodził przez pensję. Oj, oj, oj. Miałem jeszcze inny transfer w głowie, a mianowicie był to transfer Haalanda. Tylko czy taki Haaland by chciał przyjść? No na pewno by chciał przyjść, ale Borussia będzie chciała za niego ogromne pieniądze. Zapytajmy o niego. 122 miliony za takiego zawodnika to jest dużo. Ale nie chcą go sprzedać, bo niedawno dołączył do tego zespołu. No i mamy w tym momencie problem, jeżeli chodzi o napastnika, bo nie wiem, kogo ściągnąć. Musimy poszukać jeszcze jakiegoś fajnego prawego obrońcy i najlepiej lewego. No bo co, no bo Marcelo trochę nie daje rady mimo wszystko. Z całym szacunkiem dla tej legendy, to jednak chciałbym grać formacją z czterema jednak obrońcami. Nie będzie rewolucja w ustawieniu Realu Madryt, natomiast no z taką pomocą ciężko by było zrobić rewolucję, nie? No. Dostaliśmy też przecież ofertę od Casemiro, ale ja postanowiłem, że na ten sezon zostaje jeszcze ta legendarna pomoc. W następnym sezonie będziemy zaczynać ich sprzedawać, ale w tym sezonie no jeszcze są kluczowi.
Ale kogo można kupić na napad? Może taki Aubameyang? To jest ciekawa opcja. Albo Romelu Lukaku, który... O, Romelu Lukaku. Tylko czy to jest napastnik, który pociągnie cały zespół do przodu? Mógłby być jeszcze zamiast Lukaku ewentualnie Harry Kane, chociaż Harry Kane zapowiedział, że on zostaje w klubie z Premier League. Na Mbappe za wcześnie. Mbappe musi przyjść na bardziej gotowy zespół moim zdaniem. On by raczej nie chciał teraz przychodzić, kiedy w PSG doszedł Ramos i Wijnaldum, więc w tym sezonie jeszcze nie kupimy jeszcze Mbappe i za Lukaku chcą 108 milionów. 80, spróbujmy 80, chociaż to niewiele więcej niż zaproponowałem. 88, ale mocno zeszli, czyli nie było to złe. 85 milionów i jesteśmy dogadani, panie Conte. Super, okej. Lukaku to jest zawodnik, który jest dobry. Jest dobry, miał dobry sezon w Interze i tak naprawdę na Mistrzostwach Europy też sobie nieźle radzi, także uważam, że możemy po prostu go kupić, możemy zaryzykować, najwyżej go sprzedamy po sezonie. Pomówmy, 5 lat. Czy będzie chciał 5 lat? Jasne, w Realu Madryt kto by nie chciał 5 lat? Bez klauzuli. Chcą klauzulę 225 milionów? Nie ma problemu. Może być taka klauzula, mi pasuje. Teraz ile on zarabia? To podwyższmy jego pensję. 175 tysięcy na 200 tysięcy. Jest jeszcze opłatę na ubezpieczenie samochodu. No nie, damy mu tylko na bliźniaki. 500 tysięcy euro powinno starczyć. Oj. Dobra. Nie chcę stracić tego zawodnika, bo może się okazać kluczowy w tym sezonie, dlatego nie będę negocjował dalej z nim. No i zobaczmy. Romelu Lukaku zamiast Luki Jovicia. Ciekawe, ciekawe, ciekawe na pewno. Mariano na ławeczkę. No i mamy gwiazdę w zespole. Mamy na pewno gwiazdę. Środek obrony mamy zabezpieczony. Bramkarz inny. Czy dać Luninowi szansę? Gościu ma 21 lat. Można dać mu szansę. Ale kto na lewą obronę do Realu Madryt mógłby być? Trzeba się zastanowić porządnie. Kto by mógł być na lewą obronę do Realu Madryt? Lukaku. Damy mu chyba numer 9. Chyba trzeba mu będzie dać dziewiątkę, no bo to jest Lukaku i jakiś plan treningowy ustalić. Chociaż ma 27 lat niby, ale może jeszcze coś tam byśmy wyciągnęli z niego.
No i Lukaku prawie, nie no, jednak nie jest naszym najlepszym zawodnikiem, ale jest na pewno dobry. Numer 9, no niestety Luka Jović, sorry, chłopie, ale co ja jeszcze miałem tutaj zrobić? Plan rozwoju, dobra. Lukaku, róbmy go złodzieja bramek chyba najbardziej. Chociaż tam już niby ujemne są, ale dobra. Niech będzie, może coś tam się jeszcze rozwinie. Potrzebujemy lewego obrońcy i to w trybie natychmiastowym. Jakiegoś gościa, który jest na teraz dostępny. Alphonso Davies na przykład jest takim zawodnikiem, ale wątpię, żeby Bayern go chciał sprzedać. A tutaj mamy ofertę z Liverpoolu. Zobaczmy ją. Może wyciągniemy jakiegoś Robertsona, ale Robertson w Realu to by był transfer, co? Czy realistyczny? Nie wiem, czy go by chciał puścić Klopp, ale czy ja chcę puścić Isco? 60 milionów. Jak da mi powyżej 52 milionów, to jestem w stanie się zgodzić. Aczkolwiek jest to świetny zmiennik. Najwyżej kupimy Kacpra Kozłowskiego. Ile chcę? 49, to mało. Ja chcę 52. Ja chcę powyżej 50 milionów za niego. Bo ja nie potrzebuję go sprzedać tak naprawdę. Isco to jest zawodnik, no i niestety nie doszliśmy do porozumienia, który okupuje kilka pozycji. No i jest naprawdę kluczowy. Casemiro 92 miliony to jest sporo kasy, ale chyba nie. Myślałem o takim zawodniku jak Camavinga. Tam słyszałem, że Real Madryt się nim interesuje, więc może i my się zainteresujmy. Camavinga. Eduardo Camavinga, 17-latek. Zobaczmy go w takim razie. Niech go skaucik sobie prześledzi. I kogo tutaj można jeszcze ciekawego kupić? No ta lewa obrona ciągle lewa obrona mi śmierdzi. Może taki Alex Telles na odbudowanie, bo w Manchester United przy takim sezonie Shawa nie miał za wiele grania. Może taki Grimaldo na przykład. No jest kilka możliwości, albo Tagliafico, chociaż ja bym szedł jakiegoś brazylijskiego lewego obrońcę. Aczkolwiek będzie chyba ciężko mimo wszystko. Dobra, oferta wycofana za Casemiro, jak najbardziej zrozumiałe. Na razie trenujemy, trenujemy. No trudny, trudny będzie ten sezon na pewno. Jović może stracić miejsce w 11. Na pewno straci to miejsce w 11. Nie poszło nam, bądźmy ze sobą szczerzy, nie poszedł nam ten turniej przedsezonowy. Oferta transferu za Rodrigo za 50 milionów z Leicester. Okej, ja już widzę, że mu trzeba klauzulę zmienić. Ja go nie chcę sprzedać, bo mi się wydaje, że to może być zawodnik kluczowy w tym sezonie, który może się fajnie rozwinąć. Już zresztą o jeden overall podskoczył, a to dużo znaczy. Zobaczmy. Rodrigo. Musimy negocjować kontrakt, bo chyba nie ma możliwości zmiany klauzuli. Trochę mu podwyższymy ją ewentualnie.
No i spróbujemy zrobić z niego ważnego zawodnika. Ważny zawodnik. Wydaje mi się, że to będzie go satysfakcjonowało. Tak jest. Długość kontraktu 5 lat. Trochę, chociaż dalej ma 5 lat. No dobra, bez przedłużenia, bo 5 lat starczy, w sumie racja. No i dajmy tą klauzulę. Niech będzie ta klauzula na poziomie 140 milionów. Myślę, że okej. Najwyżej będziemy zmieniać. Okej, ile? Dajmy mu 100 tysięcy w takim razie za to, że chce klauzulę podwyższyć. Uczciwe, 10 koła w górę, overall w górę, także wydaje mi się, że całkiem, całkiem okej. Czy jest jeszcze jakiś zawodnik, którego możemy ewentualnie zawrócić do naszego zespołu? Był Gareth Bale, który mnie zastanawia strasznie. Aczkolwiek on troszeczkę może nam pensję zabudować, ale taki Odegaard, no jest to ciekawy zawodnik. Odegaardzik mógłby się przydać. Nie oszukujmy się. 83 overalla Odegaard. Kiedy chcemy już zastępować powoli tamtych zawodników, dobra. Bierzemy Odegaarda z powrotem. Ja go potrzebuję w tej drużynie. Jeszcze dam mu plan rozwoju, bo zapomniałem. Potrzebuję Odegaarda jako zmiennika na razie, ale może i będą takie mecze, gdzie no przyda się po prostu ten chłop. Zobaczmy, co tutaj można... On ma 5 gwiazdek sztuczek. Nie wiedziałem o tym. Dlatego dajmy mu wysunięty rozgrywający, żeby trochę słabszą nogę mu jeszcze wzmocnić. No ale taki zmiennik naprawdę może okazać się kluczowy w tym zespole. Martin Odegaard. Gwiazda, można powiedzieć, że to jest gwiazda, ale lewy obrońca. Dalej szukam jakiegoś lewego obrońcy w głowie. Może niech ludzie moi się tym zajmują. Weźmy sobie wytyczne dla scoutów. Dajmy sobie tak. Oj, tą usuwamy. No. Dobra, tutaj dodajemy. Inaczej, pozycja lewy obrońca. Ale też prawy też bym... A nie, nie mogę dwóch. Dobra, no to lewy obrońca i niech to będzie członek podstawowej jedenastki i klasa światowa. Ok, i coś takiego będzie git. Zobaczmy też prawego obrońcę. Chociaż prawych obrońców mamy troszeczkę. I ja bym też właśnie Lucasa Vazqueza chyba przerzucił na właśnie tą prawą obronę. Przepraszam, nie tu wszedłem. O, to będzie tutaj. Dobra. Lucas Vazquez na prawą obronę. Myślę, że to mogłoby być spoko, bo no jest szansa, że się nam wywali ten. Jak on się nazywa? Jest szansa, że nam się wywali Carvajal, więc warto by było mieć jakieś zastępstwo w razie czego po prostu. On nie ma formy, także no prawą obronę zmieńmy go. Pozycja. Prawy obrońca. Co? 266 7 tygodni? To jednak trochę mi nie pasuje.
To nie. To jednak nie. Ale taki wspierający skrzydłowy. Taki coś, co by mogło podwyższyć trochę obronę. No dobra, wspierający, ale okej, dobra, to trochę za dużo w takim razie, żeby czekać na takiego Lucasa Vazqueza. Po prostu będzie wchodził na obniżonym overallu, wydaje mi się. I jeszcze i lewy obrońca. Alex Telles jest ciekawą opcją, o której pomyślałem, ale może ktoś jeszcze inny jakiś. Kto jeszcze na lewej obronie gra? Aleksandro, chociaż on już trochę stary jest. No najbardziej Alphonso Davies by mi się podobał, nie? Ale no nie do wyciągnięcia na razie. Stachowski przegrywa w debiucie. Już się pojawiają nieprzychylne komentarze. Aha, tu ja nie dałem cech w takim razie do prawego obrońcy. Rzeczywiście. Dajmy klasa światowa. Albo nie, może nie. Dajmy obiecujący, ale klasa światowa, żeby to był już dobry jakiś obrońca. Okej. Lewy obrońca Guerreiro Bernat. To nie są takie nazwiska chyba na Real Madryt. Tak mi się wydaje, że nie, ale Alex Telles to jest ciekawa opcja. Pamiętajmy, że on ciągle jakby pauzuje, nie? Więc no jest na pewno do wyciągnięcia. W tym odcinku zagram do końca sierpnia. Jakbyście chcieli wiedzieć, ile to będzie trwało. Także do końca sierpnia będziemy tutaj siedzieć. No i zobaczmy, kurcze pieczone. Jakaś... Okej. Za Mariano 11 milionów. Spoko, bierzcie go. Nie chcę go w tym zespole, szczerze mówiąc. I specjalnie mnie do tego chłopaka ciągnie. Mamy zresztą Jovicia jako rezerwowego. O! Trochę już więcej tych lewych obrońców i pojawił się właśnie on, ale też jest Lucas Hernandez, który jest... A może Theo Hernandez? To jest zawodnik, który był, ale się nie sprawdził. Może powrót? Powrót do Theo Hernandeza. No chyba nie jest. 22 lata to jest naprawdę mało. Dobra. On będzie dodany do listy życzeń. A ja jeszcze zobaczę tego Camavingę, bo już chyba można na niego zerknąć. Także no, gruby transfer z Serie A już był, czyli Lukaku. Camavinga ma 78 overalla. Okej, 30 milionów jestem w stanie za tego chłopaka dać. Zwłaszcza, że może nam dużo, dużo więcej dać. W pucharach i... No w pucharach takich tych hiszpańskich będą grać młodziki głównie. Przynajmniej się postaram, żeby chociaż 4 młodzików było w jednym zespole. Chcą Isco. A ile chcą kasy? Trochę mi ucina. 9 milionów i Isco. Okej, to jest bardzo fajna opcja i ja jestem w stanie na coś takiego się zgodzić. 7 milionów i Isco. Spoko. Mogę dopłacić za Camavingę. Pięknie.
Okej. Nie spodziewałem się tego, ale w związku z tym, że ściągnęliśmy Odegaarda, to Isco nie jest nam potrzebny w zespole. Także sporadyczny jeszcze chcę. Dobra, damy mu jeszcze 10 koła i będzie zadowolony naprawdę. No jest to transfer mocno przyszłościowy. Cieszę się, że doszło do niego po tak... Nie, no nie chcę, nie chcę, nie chcę, bo on będzie zaraz miał 70 milionów wartości. Nawet nie zauważy i mi go sprzątną. Ile on chce? 5,5 tysiąca tylko? 15 tysięcy. Dobra, damy mu tyle. Niech wybuduje sobie dwa bliźniaki za te 135 tysięcy. Jeszcze Theo Hernandez. To będzie też dobre wzmocnienie. Na razie bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Nie oszukujmy się, to wygląda spoczko. Camavinga to jest wyśmienity transfer. Wyśmienity. Na razie jesteśmy obsadzeni, jeszcze tylko ten lewy obrońca, czyli Theo Hernandez jakby wszedł. On chyba też może grać na środku obrony, a przynajmniej <laughs> z Ultimate'a tak można wywnioskować. Jeszcze zobaczmy, kiedy gramy pierwszy meczyk. O Jezu, już z Barceloną El Clasico. To już chyba na następny odcinek będzie El Clasico. Zobaczmy. Camavinga pięknie, zmienia barwy. To jest dobry transfer, bardzo przyszłościowy. Już nam się zmieniła barwa na La Ligę. Także już powoli wchodzimy w ten okres. Ok, już chyba Mariano nie zmieni barw. Oj, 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 to nie jest dobra informacja dla nas. Ale jeszcze mamy tutaj Theo Hernandeza. Już powinien być sprawdzony. Ja bym go widział w tym zespole. Powrót Theo Hernandeza. Jeszcze nie? Ok, czyli jeszcze chwila. Ale już bliżej skautowania pewnie niż było. Ok, zbliżamy się do pierwszego meczu. Oferta za Casemiro, kolejna oferta za Casemiro, który ja od 115 milionów. No ale tak jak mówiłem, ta pomoc ma zostać w takiej formie, jaka jest na ten sezon. W przyszłym sezonie możemy sprzedawać Casemiro, Modricia, jak i Kroosa. Będzie akurat rok czasu na rozwinięcie takiego Camavingi, czy chociażby Odegaarda, żeby ich dumnie zastąpili. I mamy końcowy raport Theo Hernandeza. Ok. Uważam, że jest to ok opcja. 42 miliony za lewego obrońcę podstawowego, to jest ważne. Chyba mu się kończy kontrakt, bo agent mi podpowiedział, żebym niewiele więcej dawał niż jego rzeczywista wartość. Także no 40 milionów, 41 dajmy, może się zgodzą na tyle. Luka Modric, nie, Luka Modric nie odchodzi, tak jak mówiłem. I 35 milionów za niego chcieli, sporo. 46 milionów mogę dać. 68 milionów, sporo. 60 milionów? Nie, najpierw dajmy 58. O, 58 to jest, myślę, że fajna, fajna oferta.
Okej, 68. Spróbujmy zbić do 60. Jakby za 60 milionów taki zawodnik. Okej, 60 milionów za Theo Hernandeza wyśmienicie. Naprawdę wyśmienicie. No i zobaczmy, czy Theo Hernandez się zgodzi. Rola w zespole. Dajmy mu ważnego, najwyżej damy mu kluczowego w razie czego. Zgadza się, świetnie. 5 lat. Wybornie, wybornie. Czego chcieć więcej tak naprawdę. Bez klauzuli. Ok, on chce klauzulę. 117 milionów. Dajmy 138. 117. To nie chcę klauzuli, bo on zaraz będzie tyle. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobrze. I zobaczmy teraz 40. Podwójmy jego pensję. 80 tysięcy to nie jest dużo jak na standardy Realu. I on o tym doskonale wie. 97 tysięcy to jest dużo. Dam mu milion. 90 koła. Kurde, czyste konto, nie zauważyłem tego. Okej, to bez premii. Tyle kasy. Zgodził się na mniej niż mu proponowałem na początku. Także Theo Hernandez w Realu Madryt. Wielki powrót. Od razu zróbmy w takim razie plany rozwoju dla tych zawodników. On tutaj widać, że jest bardziej defensywnym pomocnikiem, czyli zróbmy z niego SPD chyba. Zrobimy z niego SPD. To nie zajmie pewnie długo. 2 tygodnie, tak jest. Także SPD będziemy mieli z niego bardzo szybko, a będzie w stanie zastąpić już takiego zawodnika jak Casemiro. Będzie się rozwijał na tej pozycji. Z Theo Hernandeza ja bym bardzo chciał zrobić takiego bardzo ofensywnego obrońcę, jak to Real Madryt lubi, czyli ofensywny boczny obrońca idealnie. Dobra. Natomiast i tak w pierwszym meczu zagra Marcelo. Jest to mecz otwarcia. Niech zagra Marcelo. Niech zagra Marcelo. Wypożyczenie. Nie, nie, bez wypożyczeń. Takich zawodników można sprzedawać co najwyżej. No i zobaczmy. Tak zerkam co chwila, bo tam Chorwacja, Czechy grają. No i zobaczmy. Weźmy sobie udział w konferencji. Luka Jović wejdzie na boisko.
Gracias por su paciencia.
Albo nie, bo ja robię szybką symulację.
En unos momentos pasaremos a las preguntas.
Okej, czyli nie wiem, czy wejdzie na boisko. Oby. Okej, tutaj jakieś tam o. I mamy tutaj, czy co Lukaku może pokazać? Będzie tu pasował. Lukaku będzie tu pasował. Wszyscy o tym wiedzą.
Y con esto.
Po takim sezonie w Interze myślę, że na spokojnie sobie poradzi. Forma dopisuje całkiem. Nie jest jakaś najwyższa, ale nie jest też najmniejsza. Okej. Ławka wygląda imponująco. Pierwszy skład. Okej, tutaj chyba już polecimy z pierwszą zmianą i będzie tutaj Theo Hernandez, albo jednak nie, jednak Alaba zostaje.
I zaczniemy sobie takim ustawieniem. Git. Wszystko jest ok. Jedynym minusem jest to, że nie mamy bramkarza na zmianę. Ale zobaczymy, czy będzie taka potrzeba. Pierwszy mecz w lidze. Zobaczmy, czy wygramy. Szybka symulacja i czy będzie jakiś gol Lukaku w debiucie. Gol Asensio. Wszedł Jovic. Jestem zadowolony. Naprawdę jestem zadowolony z tego wyniku. Także bez kontuzji, bez niespodzianek, bez czerwonych kartek. Dobry mecz. 1-0. Bardzo, bardzo ważne zwycięstwo. Wiem, że przeciwko Osasuna nie poszło mi najlepiej, ale dzięki, że mnie pan wystawił. Przyłóż się bardziej, gościu. Tutaj nie ma miejsca na słabości, ale już się rozwinął jeden overalla. Także całkiem, całkiem ok. Ok, nie chciałem tutaj nic robić. Treningi będą się robić automatycznie, bo chcę, żeby te odcinki były w miarę krótkie, a nie chciałbym dużo cięć robić, także nie będę robił treningów ręcznie, tylko automatyczne będą. Okay. Kolejny klub, kolejny mecz to będzie z Levante. Z Levante postawię troszeczkę na inny zespół, a mianowicie wejdzie sobie... No niech sobie wejdzie ten... Tak, wchodzi tak. Po pierwsze wchodzi Theo Hernandez. O, Luka Modric już spadł. Dobra, on nie ma formy, także jego na razie zostawię. Camavinga wejdzie sobie tutaj. No i co? Na razie chyba tyle, bo nie zrobiłem, trochę zrobiłem błąd, że nie stawiłem ich wcześniej do zespołu. Następnym razem już postaram się wystawić, już zapomniałem tak szczerze mówiąc. I mamy meczyk. Zobaczmy, znowu szybka symulacja. Składzik gotowy, myślę, że jak najbardziej fajny. Zobaczmy, czy coś ugramy na wyjeździe tym razem. 3-1, Modric, Lukaku strzela i dwie brameczki Lukaku. Modric wszedł za Casemiro, czyli grał na pozycji SPD, a i tak strzelił gola. Naprawdę, naprawdę imponujący występ w takim razie Luki Modricia. Widać, że <laughs> trochę chyba nie chce być sadzony na ławkę. Pokazał to, że on nie powinien być <laughs> no po prostu na ławce siedzieć. Dobra, następny meczyk to już jest mecz z FC Barceloną i zostawimy go na następny odcinek. Także ja dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku kariery. Siema!